Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam Was na kolejnej aurze dnia. Mamy już środę, trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Moi drodzy, no i co, zaczynamy szybciutko od numerologii. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby siedem, więc to jest taki moment, kiedy powinniśmy sobie po prostu pewne rzeczy odpuścić. Powinniśmy spędzić troszkę czasu w spokoju, może czasami w odosobnieniu. No cóż, medytacja, modlitwy, życzliwość to są właśnie takie główne motywy dzisiejszego dnia, a więc warto z niego po prostu skorzystać dla własnej korzyści, dla własnego jakiegoś interesu. Dajcie sobie po prostu chwilę wolnego, chwilę oddechu, odsapnienia od pewnych rzeczy, rozmyślajcie nad bieżącymi problemami i mm, dzisiaj po prostu, ponieważ wibracja liczby siedem sprzyja, słuchajcie, takiemu dobremu wglądowi w przyszłość, to jest troszeczkę też, można by powiedzieć, taka wibracja jasnowidzenia. Właśnie myślcie nad problemami i pomyślcie nad tym, jakiego życia byście chcieli, jakiej może pracy, jakiej relacji, jak po prostu wygląda w tej chwili wasze życie na każdej płaszczyźnie, jakiego byście chcieli i czy to jest właśnie to, czego chcecie. Moi drodzy, to jest właśnie też taki dzień, który pozwoli tutaj e, przygotować jakieś nowe plany, snuć nowe plany. E, I możemy się właśnie tutaj zastanowić nad obecnym życiem i nad przyszłością i możemy też tutaj dzisiaj zobaczyć, jakie e, mamy tutaj jakby spełnienie, tak, naszych marzeń. A to jest właśnie na to dobry dzień. Moi drodzy, klarowność myśli i to, co z nich wynika, pomoże Wam tutaj uporządkować dzisiaj różne sprawy i to spowoduje, że w Waszym życiu może pojawić się coś lepszego. Oczywiście tę wibrację liczby siedem można wykorzystać na wiele sposobów. Jest to też na przykład świetny dzień, żeby znaleźć jakieś sposoby na lepsze funkcjonowanie na przykład gospodarstwa domowego, żeby było łatwiej, oszczędniej, bardziej efektywnie. Moi drodzy, nie jest to w ogóle dobry dzień na jakieś spekulacje giełdowe, jakieś akcje i inne rzeczy. Moi drodzy, na jakiekolwiek przedsięwzięcia spekulacyjne. Możecie jednak o tym pomyśleć, bo trzeźwość dzisiejszego takiego myślenia dzisiejszego dnia, moi drodzy, pomoże Wam tutaj podejmować może w przyszłości jakieś właściwe decyzje. Oczywiście będzie to będzie lepszy moment na inwestowanie, na rozpoczynanie, to będzie dzień o wibracji liczby osiem, to będzie jedynka. Też Wam o tym później opowiem, kiedy oczywiście przyjdzie właściwa pora. Moi drodzy, dzisiaj również Feng Shui nie zaleca właśnie i zerknijcie sobie do podcastu Feng Shui na co dzień. Nie zaleca właśnie też rozpoczynania żadnych ważnych rzeczy, mniej lub bardziej dziwnych i właśnie jest to dzień na wyciszenie, medytację, oczyszczenie czy rozpoczynanie jakichś kuracji oczyszczających czy odchudzających. Moi drodzy, i jest to też taki dzień punktu zwrotnego, bo jesteśmy tu zaraz przed tym bardzo intensywnym nowiem, więc warto na to zwrócić uwagę. Nie nadwyrężajmy się dzisiaj, jeśli tylko możemy, jeżeli możemy sobie na to pozwolić. Moi drodzy, co się więcej dzieje na nieboskłonie? Księżyc. Księżyc jest dzisiaj cały czas w znaku bliźniąt, bo on już zawitał tam wczoraj. Moi drodzy, on nastraja nas tutaj chęcią do działania, optymizmem, ale trudno jest dzisiaj nam wybrać jakiś kierunek aktywności. Może nas dzisiaj interesować wiele rzeczy jednocześnie, a oczywiście brak koncentracji może być przyczyną jakichś opóźnień czy pomyłek. A więc zobaczcie, tu niby siódemeczka, tu wszystko, więc lepiej po prostu koncentrować się właśnie na sobie, nie zajmować się tysiącem rzeczy. To też może tak wyglądać, że będziemy chcieli dużo rzeczy naraz przemyśleć, tak? Taki troszeczkę mętlik możemy mieć w głowie. Takie wrażenie, że po prostu i na prawej stronie nam pulsuje i na lewej. No i tak właśnie to może być, moi drodzy. Jest to świetny dzień na to, żeby rozpocząć jakieś kursy języka obcego. Na pewno dzisiaj gdzieś tam szukamy jakichś książek, czegokolwiek takiego. Kioski, biblioteki notują na pewno dzisiaj zwiększone zainteresowanie. Oczywiście operatorzy telefoniczni też, dużo się dzieje w internecie, moi drodzy, a wieczorem wielu zapragnie może po prostu spotkania ze znajomymi w kinie albo może nawet w pubie. Jeśli chodzi o dietę, preferujemy dania szybkie, sałatki, majonezy, zimne, jakieś mięska, rybki. Organizm dzisiaj domaga się bardzo dużej ilości tłuszczu. Jeśli chodzi o ubiór, moi drodzy, raczej trudno nam się dzisiaj zdecydować. Przede wszystkim kierujemy się wygodą i swobodą ruchów. E, oczywiście też mamy dzisiaj tutaj tendencję do zmiany stroju, możemy się przebierać albo możemy za sobą do, zabierać jakąś dodatkową odzież, żeby się gdzieś tam w ciągu dnia przebrać. A po prostu, słuchajcie, bliźnięta, no taka, taka, taka tutaj, słuchajcie, uroda tego dnia. Jeśli chodzi o miłość, moi drodzy, to oczywiście intelekt jest tutaj stawiany przed emocjami. W dniu o wibracji liczby siedem to też poszukujemy jakichś takich duchowych, e, słuchajcie, uniesień, flirty i tak dalej oczywiście. Tak, jesteśmy tutaj dzisiaj bardzo rozmowni, szukamy innych, kontaktu z innymi, jesteśmy ciekawi życia innych, moi drodzy. Właśnie, a wibracja liczby siedem to też, słuchajcie, czasami poszukiwanie takiego właśnie nieuchwytnego, poszukiwanie świętego Grala, co po niektórzy mogą tutaj dzisiaj myśleć na przykład nad jakąś swoją bratnią duszą i ją tutaj przywoływać, tak? Przywoływać albo próbować ją gdzieś tam odnaleźć, na przykład wchodząc w kontakty z różnymi ludźmi, czy nawet gdzieś tam odwiedzając jakieś portale internetowe. Moi drodzy, co więcej na nieboskłonie. siódma osiemnaście Księżyc stworzy trygon z Saturnem. To spowoduje, że będziemy tacy umocnieni w swoich postanowieniach i odzyskamy równowagę psychiczną. To bardzo ważne na ten dzisiejszy dzień. Proszę pamiętać, że jeszcze cały czas ma na nas wpływ wczorajszy aspekt Saturna i Słońca, gdzie troszeczkę mierzymy, przepraszam Was, gdzie troszeczkę, moi drodzy, mierzymy siły na zamiary, gdzie troszkę się wycofujemy, obserwujemy. ósma pięćdziesiąt trzy, moi drodzy, trygon Wenus z Uranem. Zrobimy na kimś dobre wrażenie, możemy też gdzieś otrzymać jakąś bardzo ciekawą propozycję. Wenus z Uranem, słuchajcie, no niemożliwe stanie się możliwe, czyli nagle gdzieś piorunujące i dobre wrażenie na kimś możemy zrobić. To może być, słuchajcie, na płaszczyźnie zawodowej, jak i również osobistej. dziewiąta trzydzieści, sekstyl Księżyca ze Słońcem. Dobre samopoczucie, chwila odpoczynku, pozytywne myśli, czyli raczej tutaj będzie nas wszystko skłaniało do takiego e, troszeczkę nawet pole, poleniuchowania. Moi drodzy, czternasta dwanaście, sekstyl Księżyca z Merkurem. To spowoduje, że będziemy mieć dobry trop, bardzo trafne podejrzenia i mądre postanowienia, czyli tutaj e, siódemeczka, zobaczcie, możemy myśleć, nad czym się tam zastanawiać, tutaj tak myśleć, medytować, wymyślać coś i dobry trop i bardzo trafne podejrzenia. siedemnasta dwadzieścia cztery, no żeby nie było tutaj nam za przyjemnie i nie za bardzo, żebyśmy się tutaj czuli jacyś tacy, e, słuchajcie, <laughs> wyciszeni, no to oczywiście siedemnasta dwadzieścia cztery musi przyjść jakaś kwadratura. No i co to będzie? Będzie to kwadratura Księżyca z Wenus. Moi drodzy, e, no i ta kwadratura Księżyca z Wenus spowoduje, że jakieś nieporozumienia mogą powstać partnerskie i jakieś rozmowy mogą się zakończyć fiaskiem, a więc uważajcie, moi drodzy, popołudniową porą, wieczorną porą, bo tutaj łatwo będzie o jakieś takie niedogadanie się i niesnaski. I to też może czasami tutaj właśnie niektóre osoby skłonić do tego, żeby się zastanawiały, czy one dalej takiej przyszłości chcą, czy takiej relacji, czy takiej sytuacji, tak? Więc to jest właśnie taki dzień, no bym powiedziała, może być troszkę takich zakrętów, tak, nawet jeśli chodzi właśnie o sprawy osobiste czy zawodowe. Moi drodzy, to tyle, co miałam Wam do powiedzenia na temat naszej astrologii, numerologii i wszystkiego, co na niebie. Zapraszam teraz na kartę.
Moi drodzy, numerologia i astrologia już jest za nami, czas zatem zobaczyć, jakie energie, jakie wibracje będzie miał tutaj dzisiaj dla nas tarot. Przypomnę, moi drodzy, że mamy dzisiaj wtorek, trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Moi drodzy, dzień jest pod władaniem wibracji liczby siedem. Moi drodzy, i cóż, bardzo ciekawy dzień, bliźnięta, bliźnięta, księżyc w znaku bliźniąt. Troszkę takich aspektów przyjemnych, pozytywnych, troszkę niekoniecznie, więc bym powiedziała dzień w kratkę taki, marmurkowy, jak ciasto marmurek. <laughs> Moi drodzy, no i cóż, w tradycyjnej astrologii dzień pod władaniem Marsa, więc też byśmy chcieli coś robić i działać, bo wtorek taki właśnie jest. No trudno, nie zawsze nam to wychodzi. Poprosimy teraz aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod drugiej szóstki znaków zodiaku. Aura dnia, karta dnia, wtorek, trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. <clears throat> Wagi, skorpiony, strzelce, koziorożce, wodniki, ryby. Hmm. Hmm. Skorpiony, kartę sprawiedliwości wylosowałam również dla osób spod znaku Panny, więc możecie sobie tam ewentualnie zerknąć. Może tam być też dla Was jakaś wskazówka, może coś macie też wspólnego z jakąś panną, albo oczywiście też i z wagą. E, Moje drogie wagi, dla Was wylosowałam dzisiaj kartę mm, siódemki mieczy, więc moje drogie wagi, przede wszystkim dużo tutaj się będzie działo przez internet, a więc uważajcie. E, Uważajcie może, żeby tutaj nie wypłynęły jakieś wasze sekrety czy inne sprawy na wierzch. E, Dużo też przez internet możecie się, moi drodzy, dowiedzieć, a więc cudze sekrety tutaj możecie odkryć. No i oczywiście są tutaj takie wagi, które właśnie będą się zastanawiały nad swoją przyszłością, przeszłością, nad tym, gdzie są, gdzie funkcjonują, w jakim miejscu funkcjonują. No oczywiście będziecie, niektóre z Was będą się zastanawiały, czy nadal na przykład uczestniczyć w jakiejś sytuacji osobistej, zawodowej, czymś takim. Pamiętajcie, że dzisiaj też jakieś fiasko e, spraw tutaj e, osobistych może nastąpić, więc możecie tutaj gdzieś próbować się z kimś dogadać. Tu są jakieś, widzę, może krajobrazy po zdradzie albo w trakcie, coś takiego. No i może to tutaj troszeczkę ten dzień być niekoniecznie dla Was taki korzystny. Moi drodzy, oczywiście będziecie tutaj zastanawiali się nad tym, w czym, i w czym uczestniczycie, w jaki sposób.
Czy Wam to wszystko pasuje, czy nie. Będziecie się też zastanawiały nad tym, co Wam tutaj zabiera energię, chęć do życia, może jakieś wampiry energetyczne, może tego typu osoby. Moi drodzy, co Wam tutaj może kradnie chęci do życia, co na przykład zabiera Wasz czas albo co zabiera Wasze pieniądze, bo tutaj też możecie w ten sposób się zastanawiać nad swoim gospodarstwem domowym, tak? Co Wam tutaj zabiera pieniądze. Moi drodzy, no i cóż, warto tutaj mm, wziąć też pod uwagę to, że nie powinniście unikać dzisiaj jakiejś rozmowy. Na pewno mm, nie uda Wam się wyjść całkowicie bez szwanku, ale rozmawiając, straty będą nieco niższe. Tak mi się to, moje drogie wagi, widzi. No, przepraszam, nie zawsze mam cudne wieści. Sprawiedliwość z kolei to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku Skorpiona. Wspominałam już, że tę samą kartę wylosowałam dla osób spod znaku, tę kartę wylosowałam dla osób spod znaku Panny. No, oczywiście wagi mają tutaj, moje drogie Skorpiony, wiecie, że to jest karta wagi, więc macie tutaj też może jakąś wskazówkę przy tej siódemeczce mieczy, moje drogie tutaj Skorpiony. Też internet może być dla Was ważny, jakieś, słuchajcie, spiski, jakieś takie osoby, które gdzieś coś za Waszymi plecami robią. To to jest ważne. Może to być na polu zawodowym. Tak sobie przy okazji powiedziałam. Moi drodzy, sprawiedliwość. No więc cóż, też doprowadzenie wszystkich spraw do porządku, do równowagi, podobnie jak i tam u Waszych koleżanek panien. Słuchajcie, sprawiedliwość mówi o tym, że tutaj będziecie się właśnie zastanawiały nad tym, co macie, czego nie macie. Będziecie tutaj bardzo tak rozsądnie podchodziły do jakichś spraw, w które jesteście zaangażowane. To mogą być relacje, to mogą być sprawy zawodowe. Poza tym, słuchajcie, tutaj widzę dużo karmy, więc tutaj niektóre skorpiony może po prostu, no będziecie musiały coś takiego pozałatwiać tutaj, no zetkniecie się z czymś takim. I ta karma może przyjść na takim, to wyrównanie tej karmy na zwyczajnym takim ludzkim poziomie, tak? Jeżeli tutaj byłyście gdzieś tam dla kogoś w porządku i tak dalej, no to tutaj ktoś Wam przyjdzie z pomocą właśnie w ramach takiej sprawiedliwości, w ramach takiej karmy, tak? Tak to też należy, moi drodzy, patrzeć, dlatego że karma spełnia się na bieżąco. Karma to nie jest tylko pojęcie jakieś archaiczne, przedpotopowe, kiedy mówimy o, nie wiem, tysiącach wcieleń wstecz. Nie, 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 to też jest na bieżąco, to jest po prostu przyczyna i skutek, tak? Przyczyna i skutek, czyli to takie właśnie gromadzenie sobie dobrej karmy i dobrych uczynków. A więc, moi drodzy, właśnie, tutaj możecie też w jakiś sposób dzisiaj otrzymać takie wynagrodzenie, wyrównanie za swoje dobre uczynki, o ile one były dobre. No a jak były złe, no to może być troszkę złe. E, oczywiście bardzo bądźcie tutaj też sprawiedliwe w stosunku do siebie i w stosunku do innych, moje drogie skorpiony. E, I e, no właśnie pomyślcie, pomyślcie nad przyszłością, pomyślcie też nad jakimiś sprawami może urzędowymi, które będzie trzeba pozałatwiać. Siódemka to są może jakieś sprawy urzędowe. Coś musi dojść do równowagi, coś może musicie z czegoś zrezygnować, może na coś się zdecydować. E, moi drodzy, ósemka kielichów z kolei to jest karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku strzelca. Strzelce tutaj tak będą myślały o jakimś takim troszeczkę odejściu, emocjonalnie niektóre się będą oddalać. To jest ważny moment, żeby po prostu oddalić się i spojrzeć na swoje problemy, na swoje życie z troszeczkę innej perspektywy. Uwaga na te jakieś fiaska, słuchajcie, dotyczące spraw osobistych, bo może się tutaj okazać, że jakaś próba rozmowy czy cokolwiek, słuchajcie, skończy się po prostu jakimiś takimi rozstaniami, może nie na długo, ale chwilowymi nawet. Natomiast słuchajcie, ósemka kielichów mówi o tym, że naprawdę wielu z Was, moje drogie strzelce, po prostu potrzebuje chwili odpoczynku, spojrzenia na sprawy z innej perspektywy. Może faktycznie tutaj to dzisiejsze oddalenie dobrze Wam zrobi, gdzieś tam, żeby pobyć gdzieś samemu, oddalić się po prostu, poskładać swoje myśli. Niektóre będą myślały o urlopie, o tym, żeby po prostu wyjechać gdzieś i, i przemyśleć swoje sprawy, swoje problemy, tak? Ósemka kielichów, moi drodzy, no to cóż, sięgamy po kielich uzdrowienia, szczególnie jeśli chodzi o pole emocjonalne i to może dotyczyć spraw osobistych i zawodowych, dlatego że przecież też mamy jakieś emocje związane z naszymi sprawami zawodowymi. Moi drodzy, król, Królowa Mieczy to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku Koziorożca, a koziorożce tutaj, moje drogie, dzisiaj będą też właśnie się zastanawiały nad jakimiś rzeczami, będą tutaj postarały się postawić jakąś kropkę nad i i będą chciały zrobić gdzieś od czegoś tak zwaną przysłowiową kreskę. Postawić kreskę na czymś, tak? Czyli tutaj takie rzeczy. Niektóre koziorożce będą po prostu bardzo intensywnie myślały o jakiejś przeszłości, mogą wracać Wam tutaj jakieś stare żale, może nawet żałoby, e, moi drodzy, ale to jest jakaś sytuacja do przemyślenia, do zweryfikowania i po prostu do wyciągnięcia wniosków. Widzę, że też tutaj dużo z Was będzie po prostu wyciągało wnioski z przeszłości, no i będzie się trzeba po prostu z tą przeszłością pogodzić. Szczególnie w tym miejscu, na tym polu, gdzie jest Wam się z tą przeszłością trudno pogodzić, gdzie jest Wam się od czegoś tutaj trudno troszeczkę oderwać. Widzę, że też dużo rozmowy, gadaniny, bo słuchajcie, siódemka tutaj mieczy, tutaj sprawiedliwość. Ja widzę, że w ogóle tak jakby tutaj dla tej Waszej szóstki drugiej dużo takiej energii bliźniąt, a już szczególnie na pewno tutaj dla właśnie wag i dla koziorożców, tak? Dużo gadaniny, dużo peplaniny, ktoś może Was też tutaj troszeczkę denerwować, jakieś plotki, może będziecie się musiały od jakichś plotek odciąć, coś takiego, słuchajcie, bo Królowa Mieczy to też dużo nadaje, ale są też takie sytuacje, kiedy Królowa Mieczy odcina się od nadających. E, tak, czyli co? Ścisza radio. Moi drodzy, e, śmierć. Śmierć to karta, którą wylosowałam dla osób spod znaku wodnika, e, a jest to karta powinowata z, wiadomo, z naszym skorpionem. Znowu dla skorpiona tutaj sprawiedliwość, równowaga, waga. Słuchajcie, ja Wam powiem tak, moje drogie mm, wodniki, to też jest taki dzień na przemyślenia. Jesteście w trakcie jakiegoś naturalnego procesu, bo śmierć jest procesem naturalnym. Jesteście w trakcie jakiegoś naturalnego procesu, moi drodzy, transformacji waszej osobowości, waszego umysłu, waszego stylu życia. E, oczywiście możecie to nawet odczuwać w swoich kościach, bo tutaj kościec może Wam się e, odzywać, bo taka energia gdzieś tam zmieniająca się dookoła Was e, może powodować, że ciało i cała reszta nie będzie do końca nadążała. Ja osobiście takie coś kiedyś przechodziłam, więc wiem, jak to wygląda, wiem, czym to pachnie, moi drodzy. Jak właśnie e, każda kostka człowieka boli, nie wiadomo dlaczego, e, czy tam stawy. Moi drodzy, no właśnie i to jest właśnie taki dzień naturalnej transformacji, żegnania się też z jakimiś rzeczami, z jakimiś takimi może ranami emocjonalnymi i jeszcze, jeszcze jakimiś innymi historyjkami. Słuchajcie, śmierć, no ma moment transformacji, przechodzenia z jednego etapu w drugi. To są, słuchajcie, sytuacje, które dotyczą zakończenia pracy, związków, relacji, ponieważ dla Was jest tutaj też karta sprawiedliwości, jakąś informacją, bo ona jest przy Skorpionie. Więc słuchajcie, no właśnie, do, do, do jakiejś równowagi ta śmierć będzie tutaj prowadziła, to jest etap, w którym musicie dojść do jakiejś równowagi, coś się tutaj musi zadziać, jakieś też karmiczne sprawy się będą kończyły, może trudne karmy, może jakieś karmiczne relacje, może coś, może to bardzo czujecie, bo to arkan wielkiej sprawy ważne, przeznaczeniowe, naprawdę bardzo intensywnie to możecie tutaj dzisiaj odczuwać. Przy okazji wibracji liczby siedem możecie po prostu siedzieć, zastanawiać się i medytować, albo czuć takie fluidy od wszechświata, niekoniecznie tutaj musicie spędzać czas nad jakimś, na jakimś odosobnieniu. I słuchajcie, ta karta śmierci mówi tak, ty czujesz, wodniku, przez skórę, że coś się dzieje, coś się zmienia, tak? I jesteś w trakcie naturalnej transformacji, takiej normalnej wylinki, jak na przykład mają <laughs> niektóre gady. E, moi drodzy, no i co? Trójeczka denarów z kolei to karta, którą wylosowałam dzisiaj dla osób spod znaku ryb, a wczoraj dla ryb, wel rybów <laughs> była trójka kielichów, tak? Czyli od trójki takiej do trójki takiej żeście przeszli. Słuchajcie, trójeczka denarów to jest uporządkowywanie też różnych spraw. Szczególnie dzisiaj myślę, że ryby zajmą się takimi sytuacjami, które pasożytują im na głowie.
Trójeczka denarów to też jest, słuchajcie, weryfikowanie, zastanawianie się nad różnymi rzeczami, szukanie może jakiejś pomocy, pomocy profesjonalnej, może szukanie jakichś nowych profesjonalistów. Słuchajcie, to też jest rzemiosło, więc tutaj mm, możecie szukać jakichś, nie wiem, rzemieślników w domu albo rzemiosło w domu, e, czyli po prostu będziecie starały się na przykład doprowadzić swoje gospodarstwo domowe do takiego stanu, jaki sobie życie, życzycie, tak? Czyli po prostu coś tam, jakieś oszczędności i takie inne rzeczy. E, bardzo to jest przyjemna karta, bardzo sympatyczna, słuchajcie, w dniu o wibracji siedem, mając trójkę denarów, to ja uważam, że po prostu będziecie porządkować emocje, uczucia, stan taki zdrowotny też, dom, wszystko po to, żeby osiągnąć perfekcję takiego rzemieślnika, tak? To jest świetna, słuchajcie, karta, to jest świetna karta. Ja bardzo lubię osobiście trójkę denarów. Widzę też, że niektóre z Was mogą tutaj, jak będzie jakieś fiasko rozmów, dyskusji z partnerami, na przykład proponować jakieś terapie. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję zaprosić na kolejną aurę. Do usłyszenia.